Dzień dobry, to tutaj robią zdjęcia? Tak, zapraszam. Tylko pozbądź się proszę tego wszystkiego z rąk, to zepsuje zdjęcie. Nie ma mowy, chcę, żebyś zrobiła mi zdjęcie z tymi wszystkimi rzeczami. Jesteś jakiś dziwny. No dobra, jak sobie życzysz, uśmiechnij się. Kurczę, jakoś mało chętnych na sesję. Czy naprawdę nikt nie chce mieć ładnego zdjęcia? Już idę, nadszedł czas na fotografowanie. Dlaczego jesteś w piżamie? Myślę, że inne stylizacje wyglądają wiele lepiej na zdjęciach. No dobra, mogę się przebrać w 3 sekundy. To bardzo proste. I jak? Czy teraz wyglądam bardziej fotogenicznie? O tak, teraz wyglądasz po prostu cudownie. Zdjęcia będą super fajne. No dobra, jeszcze jedno ujęcie. Okej. Wszystko okej, tylko ustawiam aparat. Wspaniale! Gdzie się nauczyłaś tak pozować?
Jeepers creepers.
Co się stało z moim aparatem? Jak to wykadrować? Nic się nie udaje. Chociaż zdjęcia w ruchu z efektem rozmazania są teraz w modzie. No dobra, to mogę się znowu przebrać w piżamę. No w końcu. Do widzenia. Pa. Czy jesteś gotowa zrobić mi zdjęcie? Ale ty nawet nie masz uczesanych włosów. I co z tego? Moja mama od dziecka powtarza mi, że jestem przystojny. Nic nie muszę robić, a i tak wyglądam idealnie. Zgadza się. Ale w rzeczywistości nie można na ciebie patrzeć. Dobra, jeszcze kilka ujęć. No to niesamowite, zdjęcia faktycznie wyszły doskonale. No dobra, sesja skończona, dzięki. Witam, chcę zrobić kilka zdjęć. Muszę wybrać odpowiednią pozę. Pomożesz mi, prawda? Masz w końcu pomagać swoim klientom. Tylko powiedz mi, w jaki sposób mam stanąć, a może coś zrobić z rękami? No, na początek proszę usiąść. Dobra, ale ja naprawdę muszę wybrać pozę, w jakiej wyglądam najlepiej. Chwileczkę, ale ja nie mam tyle czasu, wiesz co? A teraz ładnie wyglądam? A może lepiej tak? A co zrobić z rękami?
You don't see that every day.
Proszę się uspokoić. Niech aparat sam zdecyduje, jakie zrobić zdjęcie. Skończyliśmy. Możesz iść. Kiedy przyszedł mi do głowy pomysł, żeby pójść na fotosesję, no to uznałam, że najlepsza będzie ta różowa bluzka, bo będzie się najlepiej prezentować przed aparatem. Ale nie mogłam się zdecydować, jaką wybrać fryzurę. Koniec? Ale jak to koniec? Przecież jeszcze możemy zrobić kilka ujęć. Chwileczkę, chwileczkę!
Dzień dobry, potrzebuję zdjęcie. I muszę na nim wyglądać olśniewająco. A po co ci tyle ubrań? Myślę, że to, co masz na sobie, jest wystarczające. Nie, muszę przecież zaprezentować wszystkie moje stylizacje. Co jest lepsze, ta koszula czy sukienka? Wszystko mi jedno. Właśnie, masz rację. Muszę wszystko na siebie założyć, żeby zobaczyli, jaka jestem piękna. Wyglądasz, jakbyś była na biegunie północnym. Po co ci tyle ubrań? Nareszcie będziemy mieli wspólne zdjęcie. Nie, nie będziecie. Nie robię zdjęć parom. To sesja indywidualna. Co? A ja tak chciałam mieć zdjęcie z Zakiem. Tylko nie płacz. Proszę zrobić nam wspólne zdjęcie. Zapłacę podwójnie. No dobra, tylko niech się uspokoi. Hurra, zrobią nam zdjęcie! Czego się nie robi dla pieniędzy?
Holy moly.
Nie mogę na to patrzeć. A co tam się dzieje? Nie chcesz mieć ze mną zdjęcia, wiedziałam. Co? Przecież chcę. Nie, nie chcesz. Chcę. Kłamiesz. Masz. To koniec. I wiesz co? Nie jesteś już moim chłopakiem. No i dobrze, wreszcie nie będę musiał znosić twojego zrzędzenia. Wyjście jest w drugą stronę. Sam trafię, do widzenia. No w końcu przerwa. Siema, czy w tym miejscu można zrobić sobie zdjęcie? Tak. A mogę zjeść kanapkę? Jestem taki głodny, no nie wytrzymam. Nie obchodzi mnie to, to twoje zdjęcie. Super. Jak, gotowe? Bo męczy mnie to siedzenie. O, woda. Daj mi popić kanapkę. Co? Jesteś cały w keczupie. Tak? Nie zauważyłem tego, nie szkodzi. Po prostu go zliżę. Co za ohyda. Dzień dobry, potrzebuję nowego zdjęcia.
System overload.
Jest tu ktoś? Auć! Tak, jestem tutaj, uważaj. Wszystko okej, po prostu nie widzę zbyt dobrze. Ale nie martw się, nic mi nie jest. Chyba nawet udało mi się znaleźć krzesło. Ale nie patrzysz w aparat, musisz się odwrócić. Co? Gdzie jesteś? Sama cię odwrócę. Tak, będzie okej. Uśmiechnij się.
I jak? Ładnie wyszłam? Tak, bardzo. Trzeba się tylko bardziej uśmiechnąć. W przeciwnym razie będziesz wyglądać smutno. Uśmiechnąć? Dobra. I jak? Lepiej? O wiele. No już czas, żebyś sobie poszła, bo wstrzymujesz kolejkę. Pozwól, że pomogę ci znaleźć drogę do wyjścia. A co ze zdjęciami? Mogę rzucić się na nie okiem? Wyślę ci później na maila. Uff, z takimi ludźmi trudno się pracuje, ale udało mi się. Czy twój aparat jest gotowy, żeby zobaczyć prawdziwy cud? Ojej, tak, dawno nie widziałam tak zarozumiałych osób. Moje zdjęcia z pewnością będą najlepsze w twojej karierze. Pozuję jak tygrysica albo wilczyca. Jestem taka piękna. Tak, tak, jesteś naprawdę piękna. Nie to, co ty. No dobra, to już jest przesada. Nie pozwolę, żeby obrażano mnie w moim własnym studiu. Więc muszę natychmiast cię poprosić, żebyś wstała i wyszła. Natychmiast wyjdź. Cześć, chcę, żeby moje zdjęcia były najśmieszniejsze. Zobacz, jakie miny potrafię robić. Te zdjęcia będą bezużyteczne, nadają się tylko na Instagrama. Chwileczkę, czy możesz przez chwilę siedzieć spokojnie? Mogę, to znaczy spróbuję. Mam nadzieję, że mi się uda. Raz, dwa, trzy. No to nie pomogło. Szkoda. Ależ nie, te fotki są mega zabawne. Witaj. Nie wydajesz się być zbyt rozmowna. Czy mogłabyś się trochę uśmiechnąć? Troszeczkę mniej, to za dużo. A tak zbyt smutno. Tak czy inaczej, no rób sobie swoją normalną minę. Nudne, no ale zdjęcie jest poprawne. Możesz iść. Dobry, potrzebuję zdjęcia. Ale do tego trzeba zdjąć wszystko z głowy. Kaptur? Spoko. Tak, ale to nie wszystko. Musisz jeszcze założyć go z powrotem? No nie ma problemu, proszę.
Kocham swoją pracę. Tak, dziś był ciężki dzień. Dziękuję. Zostawię tabliczkę czekolady dla pani Green na jej biurku. Spodoba jej się. Gotowe. Mogę wrócić na swoje miejsce. Pani Green uwielbia jabłka. Wybrałam najbardziej dojrzałe. Mam nadzieję, że przypadnie jej do gustu. Kate, patrz! Pani Green nadchodzi. O, jak tu dużo smakołyków! Czekolada i jabłka, uwielbiam to. Andy i Kate, to prezenty od was? Dziękuję. Szkoda, że lekcja zaraz się zacznie. Akurat prowadzę fajną dyskusję. A ja mam lepszy pomysł. Muszę zrobić niespodziankę pani Green. Co ty wymyśliłeś, Andy? Za chwilę zobaczysz. Podłożę jej pineskę. To będzie świetna zabawa. Dobra, siadam, zanim ktoś mnie zobaczy. Andy, no to całkiem niezły pomysł. A nie mówiłem? Pozostaje tylko nagrać to na wideo. Dzień dobry wszystkim. Ojej, co to jest? Na czym ja usiadłam? <laughs> Widzisz, jakie to zabawne? Mówiłem ci, Kate. Szybko schowajmy telefony, idzie tu. Przyznajcie się, kto to zrobił. Nie mamy pojęcia. Proszę zjeść jabłko. A, dziękuję, Kate. Wygląda pysznie. Ojej, jest w nim robak! Tak łatwo się na wszystko nabiera. To przecież tylko żelek. Fajny pomysł, prawda? Super! Przybij żółwika, dobra robota. Dziś zajmiemy się nowym tematem. Oj, przepraszam, ktoś dzwoni, muszę to odebrać, to bardzo ważne. Odejdę na trochę, a wy przez chwilę posiedźcie w ciszy. Pani Green odchodzi! No to możemy zająć się czymś ciekawym. Na przykład ozdabianiem naszych zeszytów. Zobacz, ile mam naklejek. Baw się dobrze, Mary. Już wkrótce czeka cię niespodzianka. Urządzę wam ostrzał z papierowych kulek. Zobaczymy, czy wam się spodoba. Kate, spójrz, jakie to piękne. Można też nakleić ci naklejkę na czoło. Dzięki, wygląda super. Naklej mi też, proszę. Dobra, jestem prawie gotowy. Ej, co to było? Andy, co ty robisz? Przestań pluć w nas papierem. Mary, uderzyłaś mnie, stój! Andy, masz za swoje. Ej, dokąd się wybieracie? I tak was dopadnę. Nawet nie próbujcie się ukryć. Zapisujemy nowy temat. Ojej, telefon dzwoni, muszę to odebrać. Wyjdę na kilka minut. Dzięki Bogu już jej nie ma. Nie mogę już jej słuchać. A może zrobimy coś ciekawszego niż nauka? Na przykład obejrzymy wideo? Tak, to świetny pomysł.
Mamo, wystarczy! Nie poprawiaj mi okularów, nie jestem małym chłopcem. Andy jest takim mami synkiem. Zobacz, jak się nim opiekuje. Sam nie jest w stanie nic zrobić. Mamo, dlaczego bijesz mnie po rękach? To taki żałosny widok. Przestań, mamo, nie musisz mnie całować. Fu, nie mogę na to patrzeć, to obrzydliwe. No i z czego się śmiejecie? Zaraz to zetrę. No i gdzie jest ten Ted? Czy ja muszę na niego czekać pół godziny? Mam lepsze rzeczy do zrobienia. O, kogo ja widzę? Witaj, ślicznotko. Tęskniłem za tobą, dasz buziaczka? Nie tak szybko, muszę odłożyć gumę do żucia. No, tak lepiej. Teraz możemy się pocałować. Czy ty to widzisz, Jess? To obrzydliwe. Szkoda, że nie pocałowali się na osobności. Wow, w tym magazynie jest tak dużo modnych stylizacji. Chcę wyglądać jak te modelki na zdjęciach. Ojej, to jest takie ładne. Właśnie taki strój chciałabym mieć. Jeśli będę tak wyglądać, to na pewno znajdę fajnego faceta. No ta sukienka będzie idealna, buty też. Teraz muszę zrobić sobie makijaż. To naprawdę ważne. Wezmę czerwoną szminkę i oczywiście kolorowe cienie do powiek. Jestem pewna, że wyjdzie mi równie dobrze jak na foto w magazynie. Jeszcze coś. Ojej, jakie to piękne! Ten wisiorek jest cudowny! Muszę go natychmiast przymierzyć. Mam nadzieję, że moja mama nie zauważy, że go wzięłam. Bez niego stylizacja będzie niekompletna. Jeszcze coś wymyśliłam. Muszę nieco zaokrąglić swoją figurę. Balony będą w sam raz. Po prostu włożę je do mojej sukienki, nikt się nie dowie. A teraz czas na makijaż. Myślę, że świetnie mi idzie. Tyle jasnych kolorów, super! Bardzo mi się to wszystko podoba. Dodam jeszcze tylko troszeczkę i makijaż gotowy. No jestem prawdziwą pięknością. Nie mogę się napatrzeć. Moje ciało wygląda świetnie. Co za wspaniałe kształty. Taką gwiazdę muszą wszyscy zobaczyć. Czas się zaprezentować. Nie będę się spieszyć, te obcasy są tak wysokie, że ledwo mogę utrzymać się na nogach. O nie, upadłam! Balony pękły. Moja stylizacja została zniszczona, to straszne. Tak bardzo się starałam. Moje serce jest złamane. Znów będę brzydka. Nie został mi nawet okrągły tyłek. Życie jest takie niesprawiedliwe. Kiedy zaczną się zajęcia? O, idzie Jess i znowu ciągnie się za nią jakaś grupa chłopaków. Nie rozumiem, co oni wszyscy w niej widzą. Jess, może czegoś potrzebujesz? Mogę ci załatwić wszystko, co chcesz. Co za żałosny widok, nie da się na to patrzeć.
Szczerze mówiąc, to jestem trochę głodna. Nakarmimy cię. Wybierz to, na co masz ochotę. To bardzo miło z waszej strony. Najpierw chciałabym się jednak napić, trochę zaschło mi w gardle. Jezu, faceci są tacy naiwni, lecą na te bujne kształty. A nie ma w tym nic atrakcyjnego. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Piersi Jess nie są prawdziwe, co za oszustka. To żałosne. Zamierzam ją zdemaskować. Sprawdźmy, co na to powie. Jess, co to? Czy to znaczy, że nas okłamałaś? Na razie, oszustko. Chłopaki, no tego się nie spodziewałem. Zaraz pęknę ze śmiechu jak te balony. No wreszcie nie będą się kręcić wokół niej tłumy. Co za wspaniały początek dnia. Kiedy pani Green zamierza nas o coś zapytać? Jestem gotowy do odpowiedzi. Proszę mnie zapytać. Nie, ja odpowiem. Jesteście tacy aktywni, kogo wybrać? Oczywiście, że mnie. Kate przez pomyłkę podniosła rękę. Nieprawda! Ja chcę na to odpowiedzieć. Andy, musisz ustąpić dziewczynie. Uspokójcie się, co tu się dzieje. Wracajcie na swoje miejsce. Cicho powiedziałam. Kurczę, na pewno zaraz zawoła kogoś z nas do odpowiedzi. Masz rację, mam nadzieję, że nie mnie. Ja też nie jestem gotowa do odpowiedzi. Trzeba znaleźć jakąś kryjówkę. Widzę, że nikt nie chce odpowiedzieć. No cóż, będę musiała sama znaleźć chętnego. Kate, Andy, pokażcie się natychmiast. Andy, to ty odpowiesz na pytanie. No dalej, zdejmuj ten plecak, idziemy do tablicy. <laughs> Jaki frajer. Kate, masz coś do powiedzenia? Spójrz na mnie. No, tak myślałam. Co za wspaniały sen. Jakbym była w bajce, to takie miłe. Ale chyba czas się obudzić, muszę założyć okulary. Oto i one. Chyba mogę jeszcze trochę poleżeć. Pospieszyłam się. O nie, mój budzik! Muszę się przygotować do szkoły. Nie mogę się spóźnić ani minuty. Mam dużo do zrobienia, muszę się spieszyć. Zacznę od umycia zębów i buzi. Nie mogę się bez tego obejść. Muszę wyglądać schludnie. A teraz wysuszę i ułożę włosy. Okej, super. Jestem w połowie gotowa, czas się ubrać. Ojej, prawie zapomniałam pościelić łóżko. I ucałować moją ulubioną zabawkę. Dobra, teraz jestem gotowa. Wystarczy, że włożę trampki i zrobię kucyki. No super, wyglądam ekstra. Jeszcze tylko wrzucę książki do plecaka i wyruszam do szkoły. Najważniejsze, że zdążyłam i się nie spóźnię. Dobra, moje zabawki, papa, niedługo wrócę, bawcie się dobrze. Zabiorę ciebie ze sobą. No teraz mogę ruszać.
Jestem taka śpiąca, muszę się jeszcze zdrzemnąć. Co to? Budzik? Nienawidzę go. Zawsze przeszkadza mi w odpoczynku. Co to za głupi dźwięk? Muszę go wyłączyć. No tak od razu lepiej. Teraz już na pewno nie będzie mnie to denerwować. A to oznacza, że mogę jeszcze trochę pospać. Kij baseballowy to bardzo przydatny.